Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Na początku zachęcam do zostawienia subskrypcji na moim kanale. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę i nie zapomnijcie komentować moich materiałów. A w dzisiejszym odcinku zadamy sobie pytanie, czy Władimir Putin jest ciężko chory. Ostatnie przemówienie prezydenta Rosji z dwudziestego siódmego kwietnia jest dość niepokojące, a nagranie szybko rozniosło się po sieci. Już wcześniej pojawiły się podejrzenia co do tego, że przywódca może zmagać się między innymi z Parkinsonem. Brytyjska prasa wzięła pod lupę wygląd Władimira Putina. Prezydent Rosji już wcześniej przykuł uwagę mediów. Zaczęło się od podejmowania gości przy bardzo długim stole i zachowywania dystansu, zapewne w obawie o zdrowie czy możliwe zakażenie. Podczas ostatniej rozmowy z ministrem obrony Siergiejem Szojgu przywódca dość nietypowo się zachowywał. Siedział bardzo sztywno, a ręką cały czas trzymał róg stołu. Miało to ukryć drżenie rąk, jednak niektórzy dopatrzyli się drżenia dolnych kończyn. Od kilku lat pojawiają się doniesienia o pogarszającym się stanie zdrowia Władimira Putina. Nasiliły się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy to politolog Walerij Sołowiej spekulował, że prezydent Rosji może nawet zmagać się z nowotworem. Brytyjskie media dokładnie przeanalizowały wideo. dwudziestego siódmego kwietnia prezydent Rosji wystąpił na posiedzeniu Rady Ustawodawców, wizytował również cerkiew. Dopatrzono się mocno spuchniętej twarzy oraz szyi, co może wskazywać na to, że prezydent Rosji jest leczony sterydami. Oprócz tego było słychać, że Władimir Putin ma spore problemy z mówieniem. Jąka się, a także nie oddycha miarowo. Bardzo się męczył. Zresztą niedyspozycję widać było po całej jego sylwetce. Można także zauważyć, że drżą mu ręce. Podczas wizytowania cerkwi wiele osób zwróciło uwagę na mimikę twarzy prez- prezydenta Rosji. Czy Władimir Putin, który brał udział w nabożeństwie, nie panował nad sobą? Widać było dziwne grymasy, spontaniczne kręcenie głową, mocno zagryzał wargi. Jeśli chodzi o chorobę Władimira Putina, to najczęściej spekuluje się, że choruje na Parkinsona. Możliwe jest, że może zmagać się nawet z rakiem tarczycy. Wszystko przez to, że z prezydentem Rosji często widuje się Jewgenij Seliwanow, który jest chirurgiem onkologicznym, który specjalizuje się właśnie w raku tarczycy. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie, komentujcie moje materiały, zostawiajcie łapki w górę. Możecie również udostępnić i do zobaczenia na kolejnych odcinkach.